Wymiana wahacza górnego tył Opel Insignia A po lifcie. Widzę, tutaj miejsca jest dużo. Odkręcamy tą śrubę, tamtą śrubę. Ona jest tutaj bez żadnej regulacji zbieżności, więc tylko je odkręcamy, wkładamy nowy wahacz i zakręcamy. I tutaj z tej strony sobie zakładam oczkowy, a z drugiej na przeduszce grzechotkę, od tej strony sanek. Ale tutaj jest dużo miejsca i można sobie różnymi, nawet można dwoma płaskimi, jak ktoś ma na tyle siły w rękach. Z tej strony jest 21. Tu też zakładam oczkowy, tutaj grzechotkę. Można sobie udarem oczywiście też tu odkręcić. Tutaj odkręcona. Troszkę się zastała, więc sobie tak uderzam, żeby wyszła. A tamta jest na 18, na klucz 18 z tej i z tej strony. A ta jest 21 z tej i z tej, z obu stron. I już odkręcony jest tu, to teraz nam dużo łatwiej wyjdzie tamta śruba, bo troszkę się blokowała. I wypadł sam. I porównujemy sobie nowy ze starym. Tutaj nie pomylimy, bo tutaj jest mniejsza średnica, tutaj większa, więc nam nie będą pasować śruby. Wymieniany jest dlatego. Był już luz na kole duży. O, tutaj stoi, nie jestem w stanie ruszyć, a tu jak widać lekko ręką chodzi. Dobra. Tutaj z włożeniem jest troszkę więcej pracy niż z wyjęciem. Najpierw włożyłem tam, przełożyłem śrubę, jeszcze widać nie zakręcona. I tutaj akurat jest na przód napęd, więc tu jest na przelot dziura, bo nie ma półośki. Tutaj wsadziliśmy rureczkę i jeden podnosił to do góry, bo wiadomo, zwrotnica opadła. A ja troszkę tutaj wykrzywiłem ten, wykręciłem ten wahacz i tą śrubę włożyłem, więc samemu ciężko raczej to będzie włożyć. Oczywiście można było wymienić całą tuleję, ale klient chciał cały nowy wahacz. Sam zresztą go kupił, więc został wymieniony.